Siema, siema, siema. Długo nie było odcinków, ale spowodowane to jest właśnie tylko moim przeziębieniem, ale mimo to w sumie i tak miałem dwa live'y podczas tej edycji. Kto był i oglądał, ten wie, live'y mam na YouTubie. Jak widzicie, zakładamy gildię od nowa. Dlaczego? Gildia nam wygasła, gdy nie było można się zalogować i przedłużyć. Niestety taki pech, no ale już odzyskaliśmy. I tak w ogóle to patrzę na ten poprzedni odcineczek i dojebaliście tam blisko siedemset łapek. To jest według mnie dużo, mega dużo. E, chociaż z komentarzami faktycznie to nie poleciliście za daleko, ale mimo to mega się cieszę. E, no i wszystko ode mnie, zostawcie łapę i miłego oglądania. Cześć.
Musi zdechnąć.
Nie.
Przeżył, skacz za nim.
Nie.
Czy tylko gdyby mieli trochę żelaza, to bym sobie wziął.
Czekaj, G, G opuść, tak? G opuść?
E, tia.
Polizał.
O, opuściłem gildię.
Kurwa, buch tej gierki. Dobra, dobra, itemy.
Gracz idiota odszedł z gildii, boom.
Mm, Peszek.
O szuj.
Skoczyłem za typem i polizał.
Ej, bo sprzedam enchant. Dobra, teraz stoniarki też zabierać?
To, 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 weź, weź dużo, weź dużo. Bo ja muszę trzy, trzy.
E, no dobra, to bo... Kurde, ja tego nie zmieszczę w eku. Dobra, idę odłożyć do skrzynki.
To masz radę, kurwa.
W jakiej gildii byłeś?
E, Long.
Co ty tam robiłeś?
E, wczoraj sobie poszedłem do nich pokopać, a oni mnie dodali do gildii. Bo chciałem tylko z enchantu sobie pokorzystać.
To zapierdol wszystko.
No właśnie, zabrałem już, mam staka tych biblioteczek od nich.
Poleciał kolejny.
A ile setów masz?
E, Setów, e, cała podwójna skrzynia.
Okej.
Teraz idę tylko, idę po stoniarki.
Kurwy jebane brudne.
O, weź stoniary.
Zu- a jestem Bogiem!
Biorę, biorę.
Skoczyłem za typem.
Ej, kto mi chce pomóc w tym?
Ja pierdolę. No i co teraz, kurwy jebane.
G G long, dobra, jestem sam dalej.
Łatwiutko. Ja to weź to nie, bo ja coś jeszcze potrzebuję.
Wiem, wiem, właśnie biorę, tylko czekaj, bo z typem rozmawiam, bo mu enchant chcę sprzedać. O, spawn? To muszę wszystko do Endera i slash kit, nie?
Typem rozmawiasz, żeby sprzedać męczem.
On kurwa koksa zjadł.
Gdzie jest jad?
W kanionie jestem. Chcesz mi pomóc?
No.
Czekaj, już ci powiem kordy, tylko zjem koksa.
W tym obok gildii?
Ta.
Ja mam waypoint tam, czekaj.
Kordy, kordy możecie dać, bo ja nie wiem. A ja daję jeden Dobra, wiem.
Tam gdzie ci skrzynia pokazywałem moje beczki.
Chujowo, to chujowo, że wybrał.
Chyba, chyba, bo biegnę tutaj.
Bo mnie goni pięciu typa.
Ta.
Jest, jest tutaj, no, widzę.
Będę miał dla ciebie stoniarki skrzynia jakieś.
Ej, ja się z tym, z, z, z tej samej gildii typem klepałem przed chwilą.
Dobra. Czekaj, on zmienia seta.
Skład czy konf?
SWAT, no. Ja mam połowę seta jakby co.
Mm, ja też.
No co, on zmienił, tak?
Nie wiem, czemu on mnie fokusuje, jak ja zmieniłem dawno seta. I <laughs> jestem na koksie, kurwa.
On też jest.
No wiem właśnie, zaraz go będę knokał.
Zabierać cały proch od nich?
Knokaj go do roga.
Proch nie wiem w sumie.
Zabrałem jakieś... O, mam już staka i piętnaście stoniarek.
W sumie mogę go bić też tym, nie? To jest piątka.
No, w sumie tak.
Dawaj ogarniaka. O, perłę.
Nie. Nie, nie wchodź, klep ciągle.
Ale nie, bo on chce orać perłą, znaczy się koblować.
Jestem koło tego, koło tego kanionu.
Oj. Cyknąć chcę.
Widzę.
Zaraz liżę. Banie wyrzuciłem!
Bania.
Wyrzuciłem banie!
Bigo, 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 bigo.
idiotą.
Jak coś to ja ogarniam górę.
Ja mam seta już nie mam skrzynię.
Skrzynia mam dla ciebie dwa staki stoniarek.
Skaczą.
Mało.
Ale jestem debilem.
Ile miałeś koksów?
Yy, jednego? Jednego.
Może go zadrównujemy jakoś?
Ja idę już do was.
On już uciekł.
Masz może ze mnie jakieś itemy? Opsa?
Ja będę miał zaraz.
Nie zdążyłem.
Bij tego, tego, tego. On jest w wieżce.
Dobra, czekaj, opuszczę gildię i...
Koks.
Uciekamy? No.
Mam jeszcze Kuba, otworzę wszędzie.
Uciekniesz? Osmykałem. Nie
Do każdego pokoju.
Na beczki, na beczki, chodź, na nogi, kurwa, nie będziemy się z brudosami gadać.
Zakoblowałem go.
Hej, skrzynka, mam deal.
No.
Kupię ci turbo drop na cztery godziny, będziesz kapał, a potem się dzielimy na pod itemami.
No to kiedyś, czekaj. Nie no, zaraz, poczekaj.
Ej, złapałem twoje sety chyba, no. Mam.
Tak?
Ops.
O, no to, o, opsa to najważniejsze.
pięć, trzy, trzy.
O, gdzie, gdzie to było? Jakie to było F?
Ej, User joined your
A, dobra, chyba to. To jest za beczką, nie?
Czekaj, idę.
Czy nie? Czekaj. No dawaj na O, dobra, to ja idę do ciebie.
Ja w żółwiu jestem już.
O, lour, to ja zaraz opuszczę gildię i mnie dodasz, dobra?
Chwila.
Coś mi się wydaje, że musisz godzinę czasu czekać po odejściu.
Serio?
Naprawdę.
No.
Z drugiego kogoś typo. Rzucił we mnie perłę.
A nie, to jedne moje buty chyba były.
Rzucił dwie perły, typo. On już nie odpuści. Na nogi z nim idę. Fucking brut. Rzuć.
To twoje buty?
Jedne buty, no. Bo mam całego seta.
No jedno mi rzuciłeś.
Okej. I ops.
O, ops, to jest z tego.
I miecz ten.
Typo do fosy skoczył, kurwa.
Naszej fosy?
A do naszej?
Ej, kurwa, do... obok.
No nie wiem.
Ja strzały złapałeś może?
Dobrze.
Mam, mam, chwilę.
No on się tylko... Proszę, proszę.
Wykoblowuję się.
Dobra, kiedyś to sprzątnę low.
Jest jebana.
Dobra. Weź mnie zaproś, to ja spróbuję dołączyć.
Gonię,
Nie, strzały, nie.
Zaraz się
Lour.
Gonię go w lesie, no, za kanionem.
Oni nie mają gildi w tym sektorze, więc...
Biję go w rzece przy kanionie, nie wiem czy wiesz.
Mm, widzę. Widzę rzekę.
O, widzę.
W mojej pysznej rzece.
I biegnie do kanionu, do naszego kuba znowu.
Widzę. I bije... Biję drugiego.
Jest pod naszym kubem.
Uff, bitch, get it.
Aha, skrzynka fake kordy mi podałeś.
Jak taksi.
A nie.
Kurwa.
Ten typek z, to ten typek z Giveaway jest?
On już lognąć może.
O, bije się. Obserwujmy walkę Steve'a.
Łatwo.
Czemu tu masz żelazne buty?
Pierdoli mnie ten ser.
Ej, nie, ej, nie chcę nikomu nic mówić, nie? Ale ogólnie ktoś zostawił wejście do gildii.
Czemu się wylogowałeś?
Odkryj go.
Ale O, o ramy.
Na koksie jest.
Biegam w waszą stronę.
Czemu on zlogał?
Wkurwił się na mnie. Bo on mnie zaczął mnie klepać, a ja go sknykałem do rzeki i się wylał.
Tam jest, dobra, już uciekł.
Dobra, cebula zrobiona.
Stevie.
I to jest skrzynka, nie?
Kurwa.
Wafelek, co ty tutaj?
I logaucik na drzewie.
Patypek.
O, Zosia. Siedzi zmutowana.
Kalin.
No, dzięki.
A tak, ty masz live'a, co nie?
No, dostałem kolejny sześć trzy, chce ktoś?
Ja chcę.
Ja chcę.
Megadon był pierwszy.
Spoko,
Ja kiedy?
A może Indiaczkowi oddaj, bo ten, bo przecież skrzynkę mu zabrał.
Eee, a- Ta, pewnie skrzynek mu zabrał. Boże, stracił to stracił. Dasz mi czy nie?
Ej, za wami, za wami, zieloni.
Dobra, dzięki ziomek, dzięki
Bo jednego gonicie.
Etalt?
No.
Jak ktoś to w żółwiu czekam.
No, albo zrobię tak, że albo zrobię giveawaya znowu.
Nie no, jakiej giveaway, co ty gadasz?
Nie no, idę go zajebać.
Ja też.
Albo rób giveaway, giveawaya.
No, giveawaya.
To jest kuboid?
Weź Bramka. Kurwa, nie spamujcie.
Tam mają
Give a give away.
Chcecie giveawaya na sześć trzy?
Jeszcze kogoś. Dawaj, dawaj.
Jak to gruby?
Co?
Jak ty go
Kilofik już trzyma w łapie, żeby się wkopać.
Gruby, Megadon, Etalt.
Z nim.
Dobra.
Do seta.
Etalt.
No.
E, tu. No tu.
Nie no, nie, zrobię halaję, bo giveawaya.
Nie no, Etalt tu.
Co to lepiej?
Ej, przyda się bi- stak biblioteczek?
Nie.
Dobra.
A może ktoś chce kupić na
To rozdaj to, a nie chyba by sprzedawał.
Pewnie tak.
Czemu skipnął, to jest spoko.
też.
Kolejny koks.
Marchawka!
Jednego może takiego.
Już zjadł jednego, więc ma dwa max.
Do sofy wskoczył marchawka.
A to jednego koksa ma już tak.
Miłosierni.
Albowiem oni.
Są niezwyciężeni, czy jakoś tak.
Miłosierdzia dostąpią.
No, tak, tak, tak.
Nie wiem, czy to trwali, czy jakoś tak.
Tak.
Kurwy babilońskie, kurwa, na religię wypierdalać.
Zapomniałem. Nie chodzę.
Dlaczego?
Bo jest useless.
Bo. Bo ci się kurwa nie chce. Taka młodzież jest tych czasach, kurwa.
No za późno mam to w szkole.
No właśnie, no
Dziewiąta, dziesiąta lekcja, nie chce mi się tyle w szkole siedzieć, proszę cię. Jak mi już po dwóch się nie chce w szkole siedzieć.
Hopie, a ty, ty do gimnazjum chodzisz?
Tak.
No kurwa, to się nie dziwię.
Knok.
Zobaczysz, co to jest technikum albo... No, je. Jak pójdziesz oczywiście.
Kolejny.
Co fosice mają?
No, kolejny.
Jem koksa i się jem.
A tu nie ma beczki Co ja się konkuję.
No i się bije.
Dobra, chłopaki, coś czuję, że dzisiaj nocka leci.
Hmm, tak,
Koksa muszę nakopać.
Kopu, kopu?
Koksa to zjedz.
Kopu, kopu, nocka.
No, kopu kamień muszę.
On syknął!
Tam jest gryby jakiś.
Dzięki kokser, dzięki.
O, kolejny zdechł.
Ten Mari to lubi
Hey, we don't have chance. Go away.
O, Megadon.
Uciekamy.
Nie, nie. nie,
Jak to mówią? Czas na mnie.
Czemu wy uciekacie?
Nie, bij Megadon!
Lagi tu mam jakieś.
Płacz, płacz, płacz oczyszcza.
Gdzie ty mnie ziemu?
Na pod rudego?
Kurwa mać, grifujecie ten teren, jak pojeby.
No nie, Megadon.
Nie, volume nie działa tak.
Wszyscy koksy pojedli.
No nie, Megadon, ja zjem koksa. No.
Nie zjesz, nie masz psychy.
Kosi tam za mną.
Zjedz koksa.
Macha tym mieczem.
I macha, macha. Cipek, jak oglądasz live'a, to jeszcze raz tu przyjdziesz.
Nie zabijaj tego cipka.
Ale napierdala tym.
A, ani Demariego. Nie zabijajcie ich, po co?
Dawać, dawać, biegniemy.
To niech nie napierdala o te jebane te.
Tak, tak ranku nie dostajecie.
Dobra.
Dobra, sprawdzam kepsika.
No nie, nie wyszedłem.
Ha! Pij, pij w żółwiu.
Do Kuba wjadę.
Mm, mamy dubla w żółwiu ogólnie.